Dzień dobry. Jest już rano. A nocka była bardzo spokojna. Cisza i spokój. Nikt nas tutaj nie niepokoił. Ach. Teraz przed chwilą przyjechało jakieś auto. Stanęło tutaj przed nami. Chwilę pogadali, gdzieś zadzwonili i pojechali. I stoją tam trzydzieści metrów stąd. Pewnie tutaj chcieli się rozbić na, nie wiem, może na weekend, może na, na dzień. Ale ani dzień dobry, ani pocałuj mnie w dupę. I pojechali. Jakby się zapytali, to by się dowiedzieli, że za pół godziny się stąd zwijamy i mieliby dalej miejsce. No ale cóż, nic na to nie poradzę. Dobra, my się ogarniamy. Jemy zaraz jakieś śniadanie i lecimy dalej. Gdzie lecimy? Tego nie wiem za bardzo, bo taka trochę bardziej ta wyprawa jest e, spontaniczna, ale coś na pewno wymyślimy. Nie widzieliście, jaką drogą tutaj wczoraj wjeżdżaliśmy, więc pokażę wam ją, jak wyjeżdżamy. Godzinkę później zatrzymaliśmy się na takim, takiej zatoczce tutaj przy, przy drodze. A jesteśmy w okolicy e, Świecia.
Nie Świecia. Dobrze, Świecia, Świecia. Chcieliśmy zwiedzić ruiny zamków w Świeciu, ale niestety e, zamek jest prywatny. E, trzeba, trzeba dzwonić, żeby się umówić na e, wizytę. W dodatku nie ma tam żadnego... Muszę zamknąć auto. Nie ma żadnego parkingu, więc po prostu przejechaliśmy sobie obok. Ale jadąc w tą stronę e, spotkaliśmy jakieś takie zakratowane wejścia do skał, do jaskiń, nie wiem.
Do sztolni pewnie.
Podobno jakieś, jakieś sztolnie prawdopodobnie. Więc kawałek dalej zatrzymaliśmy się na tym parkingu, czy tam zatoczce, i idziemy teraz zobaczyć. O, w ogóle mnie nie widać teraz. E, idziemy zobaczyć, co tam jest ciekawego. Jak obadamy, potem się napijemy kawy i pojedziemy dalej. No tak się po prostu włóczymy po, po Dolnym Śląsku, bez jakiegoś większego planu. Co się, co się wydarzy, to będzie. I tyle. I tak jest chyba najlepiej, mi się wydaje. Dobra, idziemy. Dochodzimy do jakiejś tablicy. Zobaczymy, co tu na tej tablicy jest napisane. I tu jest właśnie jakieś też wejście. Zobaczcie. Słuchajcie, tu jest, tu są tablice. Tablicę wam zaraz pokażę. Natomiast zobaczcie, tu jest takie wejście do sztolni. Prawdopodobnie. Ale co to jest?
Planowano przenieść tu niemiecką produkcję wojskową z pobliskiej fabryki zbrojeniowej.
O! O, słyszeliście? Nie słyszeliście. To ja wam powiem. W czasie drugiej, albo inaczej. Ja wam to nagram i sobie zatrzymacie i przeczytacie.
Możesz współpracować? Chodź.
No, czyli już wszystko wiemy. Miała tu być przeniesiona fabryka części do rakiet V jeden. No mówię, Dolny Śląsk to jest, to jest po prostu, gdzie się nie spojrzy, gdzie się nie zatrzyma człowiek, to jest coś, coś ciekawego. Ach, zobaczcie jeszcze raz te skałki, podobne bardzo do tych, e, które były na organach wielisławskich, czyli takie tak się fajnie układają. E, tam dalej chyba jeszcze jedno było, nie, Ania?
No, ale nie wiem, czy tam przejdziemy.
Ale no nie wiem, czy tam przejdziemy, bo tam już jest troszkę, troszkę źle się tam idzie, po prostu mało miejsca jest. Zobaczcie na tę skałę. Zobaczcie na tę skałę. Tu się kruszy wszystko już.
Fantastycznie to wygląda.
Fantastyczne to jest, fantastyczne po prostu. No nie będziemy tam wchodzić, nie będziemy tutaj
Teoretycznie mi się dało.
No teoretycznie by się dało, no, bo tutaj tędy by szło się przecisnąć po tej skale. Może by i szło tędy przejść, ale nie będziemy ryzykować. Tu jeszcze jest jakaś tablica pamiątkowa chyba, upamiętniająca.
Tu otwory na, gra- na dwa granaty.
<laughs> Otwory na granaty. Jakieś faktycznie jakieś dziury. Ja, możliwe, że były jakieś po prostu wydrążone wcześniej, żeby to wyłupać, bo przypuszczam, że to pewnie było wysadzone tutaj w tym miejscu.
Albo zabezpieczenia. No.
A tutaj jest jeszcze tablica taka poświęcona właśnie e, pamięci więźniom obozu koncentracyjnego w Miłoszowie, którzy w latach czterdzieści cztery czterdzieści pięć zginęli przy budowie podziemnych sztolni. Tych sztolni było pięć, miały być połączone w środku jedną dużą halą produkcyjną. No i całe szczęście się to nie udało, chyba.
Czy ty dojdziesz? Chodź, idziemy.
Dobra, próbujemy iść dalej, idziemy dalej.
Ale nie ulicą.
No, my jak zwykle. My jak zwykle przygotowani w sandałkach, klapeczkach. Oj, tu mamy drugą sztolnię, zobaczcie.
Tu można podejść bliżej. Chodź.
O, tutaj można podejść bliżej. O, te skały to są po prostu monumentalne. To jest, to jest niesamowite. Tutaj jakieś też otwory wydrążone. Zobaczcie.
O patrz, chciałeś kamyczek wziąć na pamiątkę.
Kamyczek na pamiątkę. No tak, na pewno. Na pewno wezmę ten kamyczek na pamiątkę. O, jak zwykle, kurde, nie wzięliśmy ani latarki, ani nic. Ale widać, że tutaj jest tylko zaczęte, bo tam dalej, tu w tym miejscu już widać koniec tak jakby. Jest, dalej nie jest wydrążone. Więc wygląda na to, że
Ale już kratę ktoś rozdziobał.
wygląda na to, że te sztolnie były tylko zaczęte. Budowa była tylko zaczęta, ale nigdy nie ukończona. No i bardzo dobrze.
Zajebiście to wygląda.
Jesteśmy we Wleniu. Idziemy na zamek. Ciekawe, czy nas wpuszczą z psem. Zobaczymy. Rozmawiałem przed chwilą z takimi Niemcami. Czy rozmawiałem, to za dużo powiedziane, nie? Trochę na migi, trochę po angielsku. I powiedzieli, że można wejść na zamek z psem. No zobaczymy. Montek robił serwis. Zobaczymy, zobaczymy. Idziemy w stronę zamku. Zaraz zobaczymy w ogóle, gdzie to się wchodzi, bo jak przejeżdżaliśmy, to nie było widać w ogóle wejścia. Dobra, widzimy się już tam gdzieś w środku.
Idziemy pod taką górę do zamku i tak się zastanawiam, czy oni nie mogli tych zamków budować gdzieś niżej. No przecież to jest zabójstwo dla normalnego człowieka, żeby wleźć do takiego zamku. No, masakra.
Zwany pałac zamkowy, inaczej mówiąc palatium. To palatium znajdowało się za moimi plecami. Schody, którymi my wchodzimy na dziedziniec, oraz te schody, oryginalne schody szesnastego wieku. Tutaj były dwa wielkie pomieszczenia gospodarcze. Jak rozpoczęli budowę tego pałacu zamkowego, rozebrali dom romański. Nie spełniał swojej funkcji. Jedyne co, to pozostawili w nim
Słuchajcie, a to, jak mówił pan przewodnik, oryginalny fragment schodów z szesnastego wieku. Niesamowite. Zobaczcie, jakie te schody są malutkie, jakie wąskie.
Dobra, zeszliśmy z tych schodów dla wspinaczy wysokogórskich. To teraz mogę wam coś powiedzieć. Ech, zamek super, naprawdę ekstra. Pan przewodnik genialny, po prostu genialny. Opowiada tak, że się, my żeśmy siedzieli na trawie po prostu i żeśmy słuchali, zafascynowani. Opowiedział całą historię tego zamku. Ja już połowy nie pamiętam i tak.
Ale fajnie opowiedział.
Ale fajnie, bardzo fajnie odpowiedział.
Nie sztampowo, tylko tak naprawdę z pasją.
No, tak z pasją właśnie. E, warto, warto odpowiedzieć zamek Wleń. Słuchajcie, dziesięć złotych bilet. E, ulgowy osiem. E, czynny od dziesiątej do osiemnastej codziennie. W takim okresie e, od wiosny do jesieni. E, no i cóż, polecamy. Za, zamek Wleń Lenno, tak się nazywa. E, jak kupicie bilet, to macie jeszcze potem dziesięć procent zniżki na e, jakieś inne, inne zamki. Tam gdzieś mamy chyba jakąś listę e, tych zamków. Dostaje się ulotkę. Ale naprawdę jest moc w tym zamku. Jest moc. Ach, dobra. Super atrakcja.
Ciekawa ten, historia Zamku Piastowskiego, o której nikt nie wie.
Właśnie, zamek Piastowski, który przeszedł w ręce, w ręce niemieckie, był w rękach niemieckich, bo to były ziemie niemieckie, wiadomo.
No, bo to jest polski. Pruskie.
Pruskie, niemieckie, jak zwał, tak zwał.
Austriackie w sumie.
Potem po drugiej wojnie światowej, wiadomo, Polska odzyskała tę ziemię. I to wam mogę też powiedzieć, co zrobili przesiedleńcy z ziem tych wschodnich, którzy się tutaj przenieśli, spalili ten zamek, bo stwierdzili, że jest to zamek niemiecki, a tak naprawdę jest to zamek e, polski, polski, piastowski.
Historię ma polską.
No cóż, trzeba się było tylko troszkę zagłębić w historię. Ja się obawiam, co będzie e, za jakiś czas, e, skoro w tej chwili nikt do historii nie przykłada tak naprawdę wagi. Dobra, słuchajcie, idziemy do auta. Idziemy i jedziemy gdzieś dalej. Jakiś obiad by się przydało za niedługo zrobić, bo jest chyba już po pierwszej.
No, dwadzieścia.
Nie? dwadzieścia po pierwszej, więc za chwilę pewnie jakiś obiad gdzieś uskutecznimy. Ale gdzieś, gdzieś pojedziemy po prostu na jakiś może leśny parking, na jakieś zacisze,
Albo na kepsa.
na kepsa. Jasne, będę jadł kepsa.
Po wieluńsku.
Kepsa po wieluńsku. Co, co, co? O czym ty mówisz w ogóle? Dobra. Dobra, idziemy. Nie będę już was zanudzał. Idziemy, jedziemy i będziemy coś jeść. Jesteśmy pod zamkiem Grodziec. Ale nie będziemy tam wchodzić. Przyjechaliśmy tutaj. Ale jest tyle ludzi, że po prostu masakra. Nie będziemy się tam pchać. Zjedliśmy tylko obiad. No bo już jest chyba nawet koło szesnastej, z tego co, co pamiętam. I jedziemy dalej. Jedziemy już na jakąś miejscówkę. Dzisiaj trochę taki dzień słabszy, jeżeli chodzi o zwiedzanie. Tylko jedno zamczysko. No chyba że coś po drodze jeszcze wyczaimy ciekawego, to wtedy na pewno tam podjedziemy. Och, nażarłem się jak nie powiem co. Chyba mamy jakiś problem znowu z wentylatorem, bo wzrosła nam temperatura trochę tutaj na, na dojeździe, bo jest bardzo, bardzo stromy podjazd. I tak jakby się wentylator nie, nie załączał. Oglądałem bezpieczniki, niby wszystkie ok. No ale cóż, no dobra, zobaczymy, zobaczymy co będzie dalej. Jak dojedziemy na miejscówę, to spróbuję to jeszcze raz, spróbuję sprawdzić ten wentylator. Jest nowy, nowy, wszystko działało na poprzednim wyjeździe, wszystko było ok, działał tak jak należy. A dzisiaj coś, coś ta temperaturka poszła do góry. Jest też gorąco jak diabli. Mówię, stromy, stromy podjazd, ciężki podjazd, kawałek to nawet na jedynce trzeba było podjeżdżać. Na razie temperatura się ustabilizowała, dobra, zobaczymy co będzie dalej. Dobra, jedziemy na miejsce. Chyba z osiemdziesiąt kilometrów później stoimy na takim parkingu przy drodze, takim leśnym parkingu. <clears throat> Jestem, jesteśmy w Świnach, czyli wróciliśmy praktycznie do punktu wyjścia. Jako że, tak jak mówiłem, wyjazd spontan, więc pokręciliśmy się tam i wracamy w tej chwili powoli już w stronę domu. Jesteśmy w Świnach. Jedziemy teraz chyba już na miejscówkę, bo dwie okazały się niedostępne dla nas, a jedna była naprawdę ciulata. No nic, jedziemy dalej. Jedziemy pod Wałbrzych. Chcemy dojechać na ruin, pod ruiny zamku Cisy. Czy nam się to uda? Zobaczymy. Gdzieś w każdym razie musimy na nockę stanąć, no nie? No i jest następny dzień. Ech.
Co tu dużo mówić. Wczoraj dojechaliśmy tutaj na to miejsce po dwudziestej, to grubo po dwudziestej. Przyjechaliśmy kawał drogi wczoraj, żeby znaleźć miejscówkę. Jak nie zajęta, to nieczynna. Byliśmy pod zamkiem, bo mnie, mówiłem, że jedziemy pod zamek Cisy, pod Wałbrzych. Okazało się, że miejscówka została zamknięta przez Lasy Państwowe. Miejscówka to jest taka polana duża, dość duża pod zamkiem, tym starym. Tam można było kiedyś wjeżdżać, normalnie auta tam wjeżdżały, można było się przenocować. Teraz w tej chwili jest znak, droga leśna, nie można wjechać. Więc cóż, zbieraliśmy, zebraliśmy manele i pojechaliśmy dalej. I tak jadąc, szukali, szukając miejscówki, dojechaliśmy aż do Świdnicy. W Świdnicy e, poszukałem znowu miejscówki i znalazłem taką miejscówkę w Kiełczynie. Jesteśmy w Kiełczynie, pod takim oto tutaj kościołem. Tutaj stoimy u Farorza, a stoimy tutaj. Trochę krzywo, ale daliśmy radę. A teraz cóż, no jedziemy dalej. Znalazłem jakąś miejscówkę nad Zalewem Paczkowskim. Tam chyba sobie podjedziemy i posiedzimy chyba cały, cały dzień dzisiaj i, i przesiedzimy nockę i jutro pojedziemy już do domu. Ech, ogólnie powiem tak, Dolny Śląsk to jest po prostu miejsce przepiękne. Natomiast jeżeli chodzi o miejscówki, jest trochę lipa. Nie ma za dużo tych miejscówek oficjalnych. Jak się samemu szuka, to też tak średnio z tym bywa. Ech, także no tak to, tak to wszystko tutaj wygląda. Dobra, my teraz jemy śniadanie, zbieramy się i jedziemy, póki jeszcze jest tak w miarę chłodno, chociaż jakieś takie chmury się robią. Nie wiem, czy nie będzie coś padać dzisiaj. Chociaż na razie słoneczko świeci od wschodu. Ale tutaj właśnie widzę, że od zachodu jakieś takie chmury napływają. W prognozie jakiś deszcz dzisiaj był. Dobra, dobra. Widzimy się później. No, to dojechali. Stoimy nad zalewem Topola. Topola. To się tak nazywa. Kierowniczka jest tu. A tu jest zalew. A tu jest zalew Topola. Tak wygląda. Tam są jakieś góry. Nawet nie wiem jeszcze jakie. Musiałbym to sprawdzić. I dzisiaj chill out. Dzisiaj nic nie robimy. Stoimy tu cały dzień, całą noc. Jutro się powoli będziemy zbierać. Czy jutro jeszcze gdzieś wdepniemy? Zobaczymy. No tak nie wiem, tak myślałem, żeby jeszcze do tego e, Muzeum Wsi Opolskiej wjechać jutro po drodze. Pozwiedzać. Ale to zobaczymy jutro, jak nam się będzie chciało, zależy jaka pogoda była. Przed chwilą była pompa i trochę padało.
Ale tu mew lata i czapli, żurawi tu jest dużo. Jak mi się uda jakieś zdjęcie zrobić, to wam zaraz pokażę. Wyciągnę aparat. Ale ten, ale no mówię, dzisiaj, dzisiaj nie będzie już więcej chyba nic. Chyba że się coś będzie działo. <clears throat> No jest trochę narodu, tam z tamtej strony jakieś namioty. I tam, tam daleko tam, tam jest pełno kamperów. Objechaliśmy wzdłuż i wszerz i tutaj takie miejscówkę taką małą żeśmy znaleźli. Też koło jakiegoś takiego tam, nie będziecie widzieć pewnie, ale tam jest taki kamperek z Gdańska. Och, i fajnie, robi się pogoda. Ptoki latają. Cisza. Znaczy cisza. Żeby nie było tak kolorowo, to tam jest taka kopalnia piasku. Więc coś tam się dzieje, ale dzisiaj sobota, więc myślę, że do drugiej będzie fajrant. Zapora. No, takie, ale fajne miejsce. Tutaj dookoła tego zbiornika jest sporo miejscówek, więc zawsze można coś wybrać. Tam po drugiej stronie też nie będziecie widzieć, ale tam jest pełno, pełno po prostu kamperów. Tak więc miejsce dość uczęszczane, no każdy ciągnie gdzieś tam do wody, do chilloutu. I my dzisiaj też, bo po wczorajszym, po wczorajszym szukaniu miejscówek mamy dość. Dobra, nie będę już więcej gadał, bo i tak tego nikt nie będzie słuchał i oglądał. To widzimy się jak coś później. Mała aktualizacja, bo nie jesteśmy nad zalewem Topola, tylko nad Paczkowskim. Taka delikatna różnica. Trochę ludzi, znaczy tak, kamperek sobie pojechał. I praktycznie tam stamtąd gdzieś tam trzy przyczepy sobie stąd pojechały. E, teraz tutaj szalał gościu na e, skuterze wodnym. Powiem wam, że ta woda tutaj w tym w zalewie jest po prostu zielona. Tego tak nie widać, ale jak zaczął tą wodę mielić, o, zaraz będzie znowu mielił. Oczywiście z tej kamery to nie będzie nic widać, ale ta woda jest po prostu zielona. Ach, dobra, teraz my tak, drugie śniadanko, takie bidne. Będę jadł, bo coś mnie ssie, jest godzina dwunasta. No dwunasta to taki najlepszy czas na drugie śniadanie, nie? No i co? Trochę się chmurzy. Coś tam w prognozie, co?
Siedź sobie tutaj.
W prognozie, o, Montek sobie tutaj siedzi.
Siedź tam, ja ci mówię ten.
W prognozie coś tam gadali, że będzie dzisiaj padać. No zobaczymy.
No chodź, obróć się tutaj, tu masz picie, zobacz.
W sumie mogłoby jeszcze trochę popadać. Rano popadało, teraz też by mogło popadać. Dobra. Muszę coś zjeść. Zobaczcie, co tam się dzieje.
Rozlało się ładnie. Burza idzie.
Już przyszła.
Już przyszła w zasadzie.
Nie świeć.
Musieliśmy się schować. No muszę zaświecić, bo mnie nie widać.
Ach.
Inaczej. To jest po prostu masakra. Zobaczcie na szybę, jak to, jak, jak to leci.
Uważaj, bo myszka jest.
To jest jakiś taki grad mały w ogóle chyba. Grad pada. Jest moc. Dwie godzinki popadało. Myśmy w tym czasie trochę komara przydusili.
Co?
Ale teraz się już rozpogodziło trochę. Robimy sobie kawę.
Ty jesteś?
Ania robi kawę. Trochę nam tutaj zmoczyło. Ale nie ma tragedii. Tam się już, tam z tamtej strony już się przejaśnia. Myślę, że będzie dobrze. Tutaj kręcą się z tymi, ze skuterami wodnymi. Już chyba trzeci raz, trzeci raz już chyba jadą tam i z powrotem.
Kręcą już kurwa od dwóch godzin.
Nie mogą się zdecydować, gdzie stanąć. No ale dobra, dobra, robimy sobie kawę. Co tam było? Co tam jest? Co tam było? Hej, co tam jest? Co tam było, Montuś? Nie widać. Próbowałem wam pokazać teraz niebo, jakie tu jest czerwone. Ale nie wiem, czy coś będzie na tej kamerze widać. My już po kąpieli. Wykąpani. Ania wykąpana, ja wykąpany. Teraz trzeba będzie zmontować jakieś ognisko chyba. Jakąś kiełbachę zeżreć. Gdzie cały czas jakieś ludzie zjeżdżają, ale jadą tam, tam gdzieś tam, tam daleko sobie jadą. Może jakieś grille, jakieś tego typu rzeczy. Tam jakieś dwa stanowiska dalej jakieś e, łomoty są. No ale nie ma, nie ma jak na razie tragedii. Dobra. E, przygotujemy sobie jakąś właśnie kolację, jakieś ognicho, jakąś kiełbachę i trzeba będzie iść nyny, bo jutro wracamy do domu. Czy po drodze wjedziemy jeszcze gdzieś do tego, do tego skansenu w Opolu? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to jutro będzie, zależy jaka będzie pogoda. Niedziela rano, pojedzone. Jest za dziesięć dziewiąta, zaraz się będziemy zwijać. <clears throat> Tylko cały czas się zastanawiamy jeszcze, czy jechać do tego Opola, do tego, jak to się nazywa? Do skansenu, czy, czy jechać prosto do domu.
I tu się zastanawiamy bardzo mocno nad tym. Decyzja zapadła. Wracamy do domu. Opole zostawimy sobie na inny czas. Kiedyś tam na pewno pojedziemy. No i cóż, po weekendzie cztery dni, trochę Dolnego Śląska, jeden dzień chillu i wracamy do domu. Wracamy do rzeczywistości, ale za dwa tygodnie wyjeżdżamy na urlop i jedziemy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jedziemy na Podlasie. Jesteśmy na znanym już wam parkingu e, od tej strony przed Kędzierzynem. E, zatrzymaliśmy się na kawkę i zrobić półserwis, bo kibelek nam e, już się zrobił pełny. No i przy okazji e, musiałem e, pompkę od Webasto przywiązać na trytytkę do stabilizatora, bo e, pękła obejma, która, która ją trzymała i przy gaszeniu auta e, dzwoniła, bo się obijała o wydech. Także, także takie, takie przygody. Dobra, robimy zaraz kawę i lecimy na chatę. Zostało nam jeszcze jakieś, ja wiem, sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów. Zobaczcie, jak ono to wygląda. Wczoraj mieliśmy inwazję much po prostu. Inwazję. Wszędzie tego było pełno. Całe auto <laughs> tam było oklejone. Wieczorem. No ale dobra. Kawa i do domu.